Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. W pierwszy dzień nowego roku Kościół Święty daje nam Ewangelię o Świętej Bożej Rodzicielce Maryi, która, jak podkreśla święty Łukasz, zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Zaczęło się to już przy zwiastowaniu, gdy archanioł Gabriel obwieścił Maryi, że będzie matką Jezusa. A teraz, gdy pasterze, którzy przybyli i opowiadali, co im zostało objawione o tym dziecięciu przez aniołów z nieba, znowu Maryja zachowuje te sprawy w swym sercu. Będzie tak jeszcze raz w świątyni jerozolimskiej po odnalezieniu Jezusa wśród uczonych. A później, czego możemy się już tylko domyślać, również pod krzyżem. Maryja zachowywała te sprawy w swym sercu, bo Boże sprawy nosimy w sercu. Serce jest jak pamiętnik. Zapisuje wrażenia, wspomina je. Jest sekretnym miejscem naszych wewnętrznych tajemnic. Jest sanktuarium człowieka. Jest jak arka w Starym Testamencie, gdzie przechowywano kamienne tablice z Bożym Słowem, czyli Boże sprawy. A my, co nosimy w naszych sercach? Komu dajemy do nich dostęp? Czy są w nim Boże sprawy? A może zbyt wiele w nich miejsca oddaliśmy złu, nienawiści, zazdrości, pogardzie, temu wszystkiemu, co niegodne ludzkiego serca. Może zbyt wiele w naszych sercach spraw niebożych, spraw plugawych.
Co nosimy w naszym sercu? Czym je wypełniamy? Prośmy świętą Bożą Rodzicielkę Maryję, która wydała na świat Zbawiciela, prośmy ją na progu nowego roku, by pomagała nam wypełniać nasze serca dobrem i nosić w nich Boże sprawy.